Ten odcinek będzie ostatnim przed świętami, więc pomyślałem sobie, że z jednej strony warto opowiedzieć wreszcie o czymś optymistycznym, a z drugiej strony o czymś, co może stanowić przyczynek do przemyśleń, a może też do rozmowy w czasie, kiedy z okazji świąt wiele osób spędzi ze sobą nieco więcej czasu niż zazwyczaj. Wybrałem zatem na dzisiejszy temat coś, z czym wiąże się nawet pewna historia. Otóż kiedyś po jednym z wykładów podeszła do mnie para młodych ludzi, na około dwudziestoparolatków. Zapytali, czy istnieje coś takiego, co mogliby zastosować w swoim początkującym związku, co sprawi, że ich relacja wkroczy na wyższy poziom bliskości, spełnienia i współistnienia, a jednocześnie takiego, co mogliby wdrożyć od razu, co jest łatwe i proste do wykonania. Wspominam tych dwoje z jednego powodu, kiedy bowiem zdradziłem im to, co moim zdaniem jest tym czymś, byli naprawdę zadziwieni. No w życiu bym na to nie wpadł, powiedział zaskoczony chłopak. To naprawdę takie proste? Nie mogła uwierzyć dziewczyna. Tak, to takie proste. Ale jest pewien haczyk. Ten sposób będzie działał w każdej relacji, nie tylko romantycznej, jednak pod jednym warunkiem. Nie może to być jedynie deklaracja. To nie może być jedynie zapowiedź sposobu zachowania, co do którego zapewniamy drugą stronę relacji. Musi iść za tym również konsekwencja zachowań. Inaczej czar pryska i wtedy święty Graal relacji zamienia się w wyszczerbiony i przeciekający kubek, a co najważniejsze, zupełnie zbędny. No dobrze, cóż to zatem za trik, którego zastosowanie podnosi relację o oczko wyżej na wszystkich możliwych poziomach? To relacyjny mechanizm zmieniający niską kompetencję kooperacyjną w wysoką, do zastosowania wówczas, kiedy w danej relacji po jednej ze stron pojawia się uczucie niepokoju, jakiś rodzaj obawy czy wątpliwości dotyczący relacyjnej interakcji w najbliższej przyszłości wobec zbliżającego się przedsięwzięcia, realizacji pomysłu czy w ogóle nadchodzących zdarzeń. Brzmi trochę skomplikowanie, więc najlepiej będzie to pokazać na przykładzie. I najlepszym, który przychodzi mi do głowy, jest Metallica, a dokładniej wywiad z członkami zespołu przeprowadzony przez Jimmy'ego Kimmela w jego telewizyjnym show. Rzecz dzieje się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, na trzy dni przed premierą jedenastego albumu grupy zatytułowanego seventy-two Seasons oraz przygotowaniami do trasy koncertowej promującej ten album, wymyślonej tak, by w każdym mieście zespół grał dwa koncerty dzień po dniu. Jednak takie, w których w poszczególnych dniach nie jest powtarzany żaden z utworów, co de facto oznacza wykonanie różnego zestawu piosenek w każdym z dni.
Fragment rozmowy u Kimmela dotyczy właśnie tego pomysłu, o którym opowiada Lars Ulrich, ujawniając, że martwi się o to, czy każdego dnia uda się stworzyć taką samą dramaturgię koncertu, poukładany i przemyślanie jednakowy, energetyczny spektakl. A przecież trzeba to będzie zrobić, korzystając z zupełnie innego zestawu utworów, tak by widownia każdego dnia mogła być usatysfakcjonowana tym wysokim poziomem emocji, który za każdym razem dostarcza występ Metalliki. Zmartwienie Ulricha wydaje się zasadne, bo przecież zespół od lat przyzwyczaił swoją publiczność do maksymalnych dawek emocji i dbania o koncertową recepcję na najwyższym poziomie. Mamy więc martwiącego się Ulricha i włączającego się w tym momencie do rozmowy Jamesa Hetfielda, który wskazując na Ulricha mówi: ktoś tutaj jest trochę obsesyjny na punkcie setlist i układania wszystkiego do kupy. Potem kładzie rękę na ramieniu Ulricha i dodaje: ja też bym był, ale będzie dobrze, kolego, będzie super. I wtedy śmiejący się Ulrich odpowiada: rozumiem, a jeśli nie będzie dobrze, to wtedy mnie wesprzesz. Tak, oczywiście, odpowiada Hetfield. Właściwie niewinna nawijka w telewizyjnym studio. Wszyscy się śmieją, klaszczą i dobrze bawią. Jednak warto się przyjrzeć, co tu się przed chwilą odmetalikowało. A odmetalikowało się coś naprawdę ważnego, bo oto pośród uśmiechów pojawia się wysoka kompetencja kooperacyjna, której można się od Metalliki uczyć i co powinno się robić tak samo ochoczo, jak młodzi gitarzyści uczą się grać Enter Sandman. Rozbierzmy to zatem na czynniki pierwsze i pokażmy, o co tu chodzi. Wyobraźmy sobie relacyjny układ dwóch osób, A i B. Przy czym to może być relacja romantyczna, a więc taka, w której Aneta jest żoną Bogdana, zawodowa, w której Arek jest podwładnym Bartka, czy rodzinna, w której Alina jest mamą dorosłej już córki Basi. W tej relacji osoba A w pewnym momencie relacyjnej interakcji zaczyna odczuwać niepokój, jakiś rodzaj lęku, czy też doświadcza wątpliwości przed wspólnie planowanym przedsięwzięciem, które spełnia następujące warunki. Po pierwsze, nie jest łatwe, co oznacza, że doprowadzenie do planowanego końca zwieńczonego sukcesem będzie wymagało jakiegoś rodzaju wysiłku, sprytu, zaangażowania i tak dalej. Po drugie, przedsięwzięcie tego typu będzie w tej relacyjnej interakcji realizowane po raz pierwszy, co oznacza, że dana para nie dysponuje wypracowanym schematem jego realizacji pochodzącym z wcześniejszych doświadczeń. Trzecie, to wspólne przedsięwzięcie nie jest konieczne, co oznacza, że można by go było nie realizować, pozostając przy dotychczasowym modelu działania. Ale z drugiej strony jego realizacja stanowi pewne ekscytujące wyzwanie.
Teraz przy utrzymaniu tych warunków możemy sobie podstawić w wyobraźni dowolny scenariusz, na przykład w parze romantycznej. Od wspólnego wyjazdu na nurkowanie w tropikach, przez wzięcie wspólnego kredytu na zakup i remont food trucka, aż po decyzję o spłodzeniu i wychowaniu dziecka. W parze zawodowej od przeprowadzenia skomplikowanego projektu, który przekracza dotychczasowe doświadczenie, przez fuzję z inną firmą, po zatrudnienie nowych osób do nowo tworzonego działu, którym trzeba będzie pokierować. W parze rodzinnej to może być przeprowadzka do innego miasta czy kraju, gdzie trzeba będzie ułożyć sobie wspólne życie na nowo, przez remont mieszkania, aż po pojawienie się w rodzinie nowej osoby, na przykład nowego partnera Aliny lub nowego partnera Basi. To przedsięwzięcie wobec wymienionych warunków budzi duże obawy w osobie A. Martwi się tym, czy sprawy potoczą się zgodnie z założeniem, czy po drodze nie wyskoczą jakieś niespodzianki, czy cały projekt nie runie w podstawach. Bo jeśli tak się stanie, a przecież takie rzeczy się dzieją, to jak to sobie tłumaczy w swej głowie osoba A, możliwe, że wyłącznie ona zostanie obarczona odpowiedzialnością za porażkę. Możliwe też, że sprawy tak się nieszczęśliwie potoczą, że zapowiadane przedsięwzięcie zamiast przynieść oczekiwane rezultaty, przyniesie jedynie kolejny problem, który trzeba będzie rozwiązać, ogarnąć czy naprawić, a wtedy osoba A, jak podpowiadają jej zatroskane myśli, zostanie z tym fantem sama i to na jej barkach będzie leżało doprowadzenie spraw do wersji sprzed problemu, co wcale nie musi być ani łatwe, ani też szybkie. I nie ma tu znaczenia, czy obawy osoby A są słuszne, uzasadnione, czy też przerysowane i podyktowane jej ostrożnością, lękiem czy tendencją do zamartwiania się. Jedyne, co ma znaczenie, to to, w jaki sposób wobec tego lęku, obaw czy zmartwień zareaguje osoba B. I tutaj dochodzimy do sedna, bo najczęstszą reakcją w takich sytuacjach osoby B jest zapewnienie, że wszystko będzie dobrze, że na pewno nic nieprzewidzianego się nie wydarzy, że będzie okej i nie ma się czym martwić. To właśnie w tym momencie osoba B poklepuje po plecach osobę A i mówi: będzie okej, zaufaj mi, nic się nie posypie, pójdzie zgodnie z planem, uznając, że takie zapewnienia rozwiązują kłopot i sprawią, że osoba A nie powinna mieć już powodów do swoich obaw. Tyle, że z punktu widzenia osoby A to nie jest wsparcie, a jedynie prekognicja, jasnowidzenie dotyczące pozytywnego rozwoju sytuacji, a nie gwarancja takiego rozwoju. Jednak w takich sytuacjach osoba B poprzestaje na swoich zapewnieniach, uznając, że w ten sposób problem zostaje rozwiązany i najczęściej wrzucając jeszcze przy okazji coś w rodzaju: wiem, że jesteś na tym punkcie przewrażliwiony, albo wiem, że potrafisz się obsesyjnie zamartwiać w takich sytuacjach, ale uwierz mi, że nie masz powodu do tego.
Ta wrzutka zaś sprawia, że osoba A nie rozwiewa swoich wątpliwości, tylko najczęściej rezygnuje z ich dalszej ekspozycji, żeby nie narazić się na kolejne zarzuty o lękliwość, przewrażliwienie i tym podobne. Czyli teraz spróbujmy na to spojrzeć z bezstronnej perspektywy. Ze swoim niezaleczonym zmartwieniem zostaje tak naprawdę sama. I ten właśnie mechanizm staje się paradoksalnie dla niej wzmocnieniem przekonania, że jeśli sprawy pójdą nie tak, jak się zakłada, to rzeczywiście z potrzebą rozwiązania problemu również zostanie sama. Bo skoro została pozostawiona sama sobie ze swoim zmartwieniem, to jest to precyzyjna zapowiedź osamotnienia również w przypadku porażki. I pamiętajmy, że ten mechanizm broni się przed skalą, co oznacza, że występuje właściwie w każdej relacji, niezależnie od tego, czy którakolwiek z jej stron ma tendencję do lęków, martwienia się czy wątpliwości. Skala tutaj nie ma znaczenia, bo każdy z nas może mieć dokładnie takie same wątpliwości przed realizacją zarówno własnych, jak i cudzych pomysłów, kiedy dotyczą rzeczy wielkich, jak i błahych. Tymczasem istnieje prosty klucz do rozwiązania tego impasu. Wystarczy, że osoba B do swoich zapewnień, że wszystko potoczy się zgodnie z planem, dorzuci zapewnienie co do swej roli w sytuacji, kiedy tak się nie stanie. To właśnie słowa, a jeśli by miało się okazać, że sprawy przebiegną w sposób, którego się obawiasz, to nie zostaniesz z tym sama czy sam, bo ja cię wówczas wesprę. Co oznacza, że osoba B dopuszcza myśl niepowodzenia i jest wówczas gotowa stanąć z osobą A ramię w ramię, by powstały w ten sposób problem wspólnie rozwiązać. Wtedy jasnowidzenie zmienia się w deklarację współuczestnictwa i dopiero to z punktu widzenia osoby A stanowi rzeczywiste, a nie jedynie wyimaginowane wsparcie. Tyle, że jest jeden haczyk, bo oczywiście zawsze jakiś musi być. Ten mechanizm działa pod warunkiem, że nie kończy się na samych deklaracjach, tylko naprawdę oznacza czynne wsparcie drugiej osoby w takich sytuacjach. Nawet w najmniejszych i najbardziej błahych. Nawet wówczas, kiedy kończy się na samym pytaniu o potrzebę wsparcia, bo w odpowiedzi osoba A mówi spoko, poradzę sobie. Bo sam akt poczucia, że nie została pozostawiona sama sobie, by problem rozwiązać, najczęściej jest wystarczający do zmiany sposobu myślenia. Więc świętym Graalem relacji jest nie samo zapewnienie, że wszystko pójdzie dobrze, ale czynny, aktywny udział w rozwiązywaniu problemów, jeśli takowe się pojawią na każdym etapie i w każdej skali. Konsekwentnie i za każdym razem. Dopiero wówczas w głowie drugiej osoby powstaje konstrukt wsparcia w relacji, który z biegiem czasu spaja relacje na dotąd nieosiągalnym poziomie. I proste, i trudne zarazem, prawda? Ale na pewno możliwe. A wtedy relacja może trwać dziesięciolecia i przechodzić zwycięsko przez największe kryzysy, o czym zawsze warto pamiętać, słuchając na przykład Metalliki. Pozdrawiam.